Zadanie drugie za dwa punkty. Oblicz granicę. Mamy tutaj jakąś granicę lewostronną. Zapisz obliczenia. Ok, wyciągniemy tę granicę sobie tutaj na kratkę. Tak, czyli jaka jest granica tej funkcji, kiedy zbliżam się z argumentem x do dwójki, ale z lewej strony, czyli poprzez wartości mniejsze od dwóch. No dobra, następnie sobie wysądujemy sprawę, co by się stało, gdybyśmy użyli po prostu tego argumentu x równa się dwa w tym wzorze. Tak, to jest takie sądowanie sytuacji. dwa do trzeciej to jest osiem, osiem odjąć osiem, zero. O, zero w liczniku jeszcze może być, to nie jest jakiś wielki problem. No a gdy wstawimy tutaj tego x równego dwa do mianownika i wykonamy wszystkie działania matematyczne, to otrzymamy zero. Ok, czyli mamy taką sytuację znaną z lekcji, symbol nieoznaczony. Nie jesteśmy w stanie podać wartości tej granicy tak wprost poprzez użycie argumentu, który mamy tutaj. Tak? To znaczy, że musimy pozbyć się tej nieoznaczoności. Jak się pozbyć? No generalnie będziemy dążyć do tego, żeby porozbijać licznik i mianownik ułamka na jakieś czynniki, które gdzieś tam w przyszłości spowodują, po skróceniu, spowodują, że zniknie ta nieoznaczoność. Dobra, jeżeli chodzi o mianownik, tutaj już mamy ładny rozkład na czynniki, mamy nawias do kwadratu, więc to zostawię w spokoju. Muszę zająć się jakoś górą. Czyli takie wyrażenie x do trzeciej minus osiem muszę zapisać w jakiejś postaci iloczynowej. No możemy zauważyć, że x do trzeciej odjąć osiem można zapisać jako x do trzeciej minus dwa do trzeciej. To już zgodnie z tym, co powiedzieliśmy, zostawiamy w spokoju. No i tutaj mamy do zastosowania wzór w liczniku. Mamy do zastosowania wzór na różnicę sześcianów dwóch wyrażeń. A do trzeciej minus b do trzeciej to jest a minus b, a potem taki iloczyn, znaczy pomnożony przez taką sumę algebraiczną a kwadrat plus ab plus b kwadrat. Rolę a tutaj grałby ten x, rolę b dwójka. Czyli mamy x minus dwa i żeby dokończyć ten wzór, x do kwadratu plus dwa x plus cztery. A tutaj z kolei się pojawia x minus dwa do kwadratu. Ok, to rozkład na czynniki był po to, żeby się coś skracało. No i tutaj mamy wspólny czynnik. Tutaj ten znika całościowo, a tutaj tylko zmniejszy się potęga o jeden. Ostatecznie otrzymujemy granicę przy x dążącym do dwójki z lewej strony z wyrażenia postaci x do kwadratu plus dwa x plus cztery przez x minus dwa.
Ok. Dobra. Znowu musimy sondować sytuację, co się tutaj właściwie dzieje. Czyli znowu spróbujemy sobie coś podstawić. Tak? Stawiamy x równego dwa, wykonujemy działania matematyczne na liczniku, na mianowniku. No tutaj otrzymujemy dwa do kwadratu cztery, plus dwa razy dwa też cztery, plus cztery, czyli mamy dwanaście w liczniku. No a w mianowniku pojawia się dwa minus dwa, zero. No właśnie, czyli znowu jest ten problem z dzieleniem przez zero. Ok, no dobra, ale tak naprawdę my tutaj podchodzimy do tej dwójki z lewej strony poprzez wartości mniejsze od dwóch, a nie, że używamy tego x równego dwa. Czyli musimy zobaczyć, jak zachowuje się mianownik tego ułamka przy x dążącym do dwójki z lewej strony. No to narysujemy wykres tego mianownika. Taka funkcja x minus dwa ma jedno miejsce zerowe, jest to funkcja liniowa rosnąca i miejscem zerowym jest dwójka. Czyli na lewo od dwójki ta ten mianownik przyjmuje wartości ujemne, a na prawo dodatnie. Tak? Z tego wynika, że przy dążeniu do, z x z lewej strony do dwójki, taka funkcja, która tutaj się tak już opisuje, jak się zachowuje. Licznik dąży do dwunastki, to powiedzieliśmy, ale podchodząc do dwójki z lewej strony, wartości funkcji dążą do zera, ale poprzez wartości ujemne, poprzez minusy, czyli zero minus. Ok, jak dzielę dwunastkę przez bardzo małe ułamki, tutaj bardzo bliskie zero ułamki ujemne, no to otrzymujemy granicę niewłaściwą minus nieskończoność. I to jest odpowiedź. Czyli ta funkcja ma granicę nieskończoną, ma granicę niewłaściwą, która jest równa minus nieskończoność.